Tego nie znajdziesz na płycie Jestem legendą dwa.
Ten wychodzi i mówi, to jest oszczerstwo, to jest kanalia, to jest świnia, to jest pedał, to jest ktoś tam. Znaczy, i obrzucają się, a ja jestem z S L D na koniec, coś tam jeszcze i nikt się nie śmieje. Okej? I teraz takie... Okej, ten, a ten zwyzywał prezydenta, bo tego było wolno, a tego nie wolno. Rozumiecie? A, a teraz wyobraźcie sobie, że mamy możliwość pojedynków. Jak ktoś kogoś obrazi, no to facet jeden drugiego, czy nawet kobiety bym do tego też włączył, nie? W ramach zostania, zostania posłem w, w Polsce każdy ma darmowe przeszkolenie w obsługiwaniu broni palnej krótkiej. Znaczy, i, i sprawy są proste. Jak ktoś tam się rzuca, ktoś kogoś obraził, a ten mówi, że ja się poczułem obrażony. Proszę cię bardzo. I teraz, no to albo ty to odwołasz, durniu, tak? I powiesz, że przepraszam bardzo, bo nie mam jaj, żeby się stawić na pojedynek. I tyle, no i wtedy wszyscy wiedzą, korka, na kogośmy głosowali, więc już na niego nie będą głosować, nie? Albo dobra, się stawią na ten pojedynek i wtedy wszyscy mają szansę, okej, powiedział co powiedział, broni swojego. No i w najgorszym wypadku ktoś tam z nich odpadnie, no i...
Jestem legendą dwa. Ty jesteś zmianą. Audiobook Fabiana Błaszkiewicza do nabycia na w w w kropka mo records kropka p l.